Wygrałyśmy 3-0 i tak naprawdę to się liczy, ale no nie można ukryć, że to był męczący mecz, bo było dużo wymian. Dziewczyny z Dąbrowy bardzo dużo broniły. My też w sumie, więc myślę, że pod tym kątem mecz mógł się podobać. No i tyle. No, ja się bardzo cieszę z takiego rezultatu i możemy spokojnie się teraz przygotowywać pod mecz środowy z Rzeszowem i później pod Puchar Polski.
Wspomniałaś o tym, że było sporo przedłużonych wymian. Teraz już możemy zdradzić, że w tygodniu miałaś trochę problemów z chorobą. Jak się czułaś, jak przeżyłaś to spotkanie?
No było ciężko, nie ukrywam, kilka razy się gwiazdki gdzieś tam pojawiły przed oczami, ale dobrze może też, że było tyle challenge'ów, więc można było się troszeczkę odsapnąć, to trochę czasu zabierało. No ale na szczęście zdążyłam na mecz, byłam gotowa i teraz mogę wrócić do łóżka i odpoczywać.
Dobra.